Tylko nie stopniuj mi z przodu, proszę.
Dlaczego? Taka była umowa, tak żeśmy się umawiały, Dorotko, tak żeśmy się umawiały i na to mi się zgadzałaś.
Dorota, ja byłem przy tym. Zobaczysz, jaka będzie finezja w tych włosach.
W dupie mam finezję.
Przepraszam, ale bardzo cię proszę, nie kręć mi się, Dorotko.
Wtedy myślę, jaka kretynka, a na Izy miejscu po prostu bym przestał pracować i zostawił ją w takim stanie, jakim była.
Na początku myślałem, że tam się wygłupia ktoś.
Dorota, ty może zawód powinnaś zmienić, jeżeli jesteś taką histeryczką.
Czy ma ktoś chusteczki na sali?
Dorota już jest spalona tak właściwie. W moich oczach straciła. Po prostu straciła jako stylistka, fryzjerka. Jeżeli ktoś ma takie zachowania, że nie chce zmian, to jak ma zrobić te zmiany komuś innemu?
Proszę usiąść, Dorotka, usiądź. Usiądź. Dziękuję. Bałam się, że ona sobie życie odbierze. Bo naprawdę w takiej sytuacji ktoś sobie może życie odebrać. Ja nie chcę mieć nikogo na sumieniu.
Bo mam krótkie włosy.
A myślę, że jakbym dostał Dorotkę, to by się zapłakała, to by jeszcze do teraz płakała. Bo by wygoliłbym jej pół głowy i wzorek taki piękny. No. W ogóle by mi nawet przy tym oko nie mrugło. Pełna profeska, maszynka, bzz, koniec.
Były prawie do pasa.
Dorota, jeżeli biodra dla ciebie tutaj pod żebrami to jest do pasa, to wiesz co?
Zamknij się, były prawie do pasa, rozumiesz?
Nie były do pasa.
Czyli tam naprawdę się coś dzieje. Widziałem włosy lecące, reakcję Rudej, która panikuje. Myślę, o, to się dzieje.
Wszyscy są świadkami, nie były do pasa.
Czy ty rozumiesz znaczenie słowa prawie do pasa, a teraz do pasa to im brakuje kurwa kilometr?
A krótkie włosy to są przynajmniej dotąd, a nie do kurwa pod cycki. Więc się ogarnij trochę.
Ej, skupcie się, bo Iza musi się, wiesz...
Kłóćcie się, kłóćcie, mi to nie przeszkadza. Ja mam zrobić swoją własną.
I Iza korzysta.
Moja partnerka płakała jak dziecko, więc została przeze mnie potraktowana jak dziecko. Chcesz płakać, to płacz.
Dorotka myśli, że wszyscy się od razu będą opiekować, przytulać i w ogóle, a na to nie ma czasu. Każdy przyjechał tu wygrać i niech się ogarnie.
Jak nie przestaniesz płakać, to się kuźwa odwodnisz. Nikt ci krzywdy tu nie robi, Dorotka, proszę cię.
Na pewno będą pięknie ostrzyżone.
O, widzisz?
Dramat, który się tak naprawdę wydarzył, dla mnie jest czymś nie na miejscu. Robić taki cyrk przez te kilka centymetrów włosów jest dla mnie nie do przyjęcia, nie do w ogóle wytłumaczenia w tej chwili.
Myślę, że ten program nie jest dla niej, bo pokazała właśnie się z najgorszej strony.